Rurku! Rurku, przynieś mi.
Kurwa mać! Prawie się udławiłem.
Mów, co to jest.
To jest, nie wiem w zasadzie co, dostaliśmy to od Igora na 10 minut i teraz zamierzamy się wywrócić. Igor już generalnie nie chodzi od 3 tygodni. Tak jak się z nim widzimy, to upada tak i tylko się czołga w naszym kierunku.
Od 3 lat.
Czarek was oszukał i spróbował wcześniej, więc ja...
Cicho. Cicho.
Spokojnie.
No dawaj.
Dwa, czekaj. Ej, to nie jest takie... A może jest?
Szybko to ogarnąłeś.
No, w sumie powinienem się wrócić z 15 razy.
No, bez sensu.
A gdzie twój mundurek?
Brzmiesz jak gej trochę, nie jak nauczyciel.
Ej, nie mam pojęcia, w sensie, serio.
They see me rolling.
To jest wygodne? <laughs> To jest wygodne?
Wolno trochę. Zawracaj.
A nie. Kicha.
Ping-pong, więc się tak nie jaracie.
<laughs> Albo możesz powiedzieć dzisiaj tenis ziemny.
Stołowy.
Stołowy, kurwa.
Nie. I tak nie gram w tenisa, serio.
Tam też Wingsa życie. No, to prawda.
Ping-pong. Dobra.
Pisaliście w komentarzach, że chcecie challenge, chociaż nikt nie pisał.
Że Czarek się nigdy nie zżygał, więc zrobimy to.
Ja zaczynam od lodów z kawą, nie jest łatwo.
Ja już... Daj
Po serii nieprawdopodobnych i jakże kurde imponujących challenge'ów, czyli zjedzeniu na przykład pół łyżki cynamonu, prawie zadławieniu się i zabiciu całej swojej rodziny, stwierdziliśmy, że musimy to troszeczkę podkręcić i zrobić coś tutaj niebywałego, co rozwali wam domy albo kasztany.
Uwaga!
I teraz wchodzą one we własnej osobie!
Herbatniki!
Z herbatą!
Z herbatą. No, Rafał, żegnamy się w takim razie.
Mam już w rodzinie dwie osoby, które to zrobiły.
Nie żyją.
Nie. Jedna jest na wózku, a druga ma się nieźle w tym sanatorium.
Druga jest wózkiem. Druga jest trzecim kołem u...
Chryste, bo... <laughs> Przepraszam, ale zaczynają się zbiegać ludzie, to już jest tak niewiarygodne.
To działa jak <laughs> gaz rozweselający. Masło zawarte w ciasteczkach.
O Jezus! O Boże, o Boże!
<laughs> O Chrystusie.
Ale...
No.
Hejki butelki... Nie, nie pokazuję. Hejki butelki.
O nie, poczekaj, ja coś pokazałem.
Butelki. Dostaliśmy wyzwanie od Coca-Coli, które polega na przekazywaniu całusów, czyli małych radości. Nominowaliśmy kilka osób i mamy dla nich buteleczki specjalne.
Ja wybrałem osobę, która cały czas jest za lata. Jest to Ma Fashion.
Ja mam napis na parze, który kojarzy mi się z dwoma kobietami, które są na YouTubie, ponieważ...
Dwiema.
Ja mam napis na parze, który kojarzy mi się z dwiema.
Z dwoma facetami, którzy się naparzają. Nominuję Andrzeja Gołotę.
I Pitbulla.
Tego rapera.
Tego psa. Zostaw to. Jeszcze nie skończyłem. Ja mam napis na butelce na parze, który kojarzy mi się z dwoma kobietami na YouTubie, bo szparagi najbardziej lubię na parze i lubię, jak mają parę do robienia filmów. Bez kobiet ten YouTube byłby nudny. W ogóle świat bez kobiet byłby nudny.
Dlaczego ja bym chciał? Ja bym chciał, bo wtedy ten świat byłby super męski. A jaki jest najbardziej męski youtuber na świecie?
I Martin.
Martin Stankiewicz. To jest całus dla ciebie. Oczywiście po męsku, czyli sutka albo pod pachę.
Z języczkiem.
Wybieraj. Cmokaj się, bąbel.
Więc jeżeli ty znajdziesz napis, który kojarzy ci się z jakimś twoim znajomym, to wrzuć swoje zdjęcie, albo jakiekolwiek zdjęcie, tylko z tą butelką na Instagrama, oznacz tę osobę, dodaj hashtag dajcałusa i Coca-Cola Polska i wygrywaj nagrody.
Zobaczycie u nas na Instagramie, jak takie zdjęcia wyglądają, gdzie my nominujemy te sławne osoby. Koniec lekcji!
Koniec mistrzostw!
Fenomenalny materiał. Słuchaj, te kawki, Czarek!
O Jezu. Jeszcze 3 duble w kurce.
Jest! Mamy to na taśmie!
Wiecie, że jestem mistrzem osiedla w podrzucaniu kluczy do góry? Serio, zobacz.
Się nigdy nie osiedlał.
Z jednej do drugiej nie umiem. Dlaczego tak szybko to jedzie w ogóle?
Zamiast się nie poddać.
W ogóle element wejścia jest taki niepewny.
Jak straci jedynki, to przepraszam.
Czemu mi to jedzie? Nie mogę wejść na to.
No bo to jest...
Musisz od tyłu na początku naciskać.
Jeździ, to jedzie.
Co?
Musisz od tyłu naciskać piętą tak jakby bardziej.
Ej, to ma jakąś nazwę? W sensie nie taką jak powiedziałeś, tylko taką
No piętą to mi do tyłu jedzie, stary.
To nie jest overboard, co ty gadasz?
profesjonalną.
Overboard. Nie, to
Hoverboard z kółkami, co za turbo.
No nie, hoverboard.
nie wiem.
Nie bardzo.
Uwaga! 3, 4, kubki! <laughs>
O, wypadły mi kubki.
A, idę zrobić kubkę!
Ale jak wujka
Uciekajmy może.
Tak wygląda popołudnie youtuberów.
pocałujesz, to...
Wypłacamy pieniądze z bankomatu, karmimy dzieci.
To będziesz mógł fruwać. Dręczymy dzieci.
No tak,
Filmy raz w tygodniu nagrywamy, a tak to leżymy.
Do odpowiedzi. Jak nie wstaniesz, to dostaniesz pałę.
Mam tak wielką erekcję, że jak wstanę, to wy dostaniecie. To poproszę jedynkę.
Musisz szybko, musisz szybko.
Spokojnie.
Bo jak za długo będziesz czekał, to się nic
A już sobie popisz.
Nie, to ty robisz, Czarek.
nie... Nie!
Jak sobie
Wypluj je, wypluj je, wypluj je.
W ryju musisz mieć te mentosy.
No dobra.
Generalnie wybucha, wybucha tylko ta osłonka.
W ustach.
Bring it on, Char! Tak szybko?
Połykaj.
Połknij.
Ej, połknąłeś całą paczkę, nic się nie stało?
No, nic mnie nie boli, ale przereklamowane. Nie te.
Do dupy z tymi waszymi challenge'ami, serio.
Czy ja wylewam całe w takim razie?
Zapalam? Tak, to wylewasz sobie.
To daj mi swoje. No serio.
Kurwa, zabiję cię.
No.
Moje jest pełne.
Pół połowy. Ja wylewam to do końca, a ty masz to, że jeszcze nie skończyłeś, o to chodzi.
No.
No.
No to zobacz, kurwa, co za jebana różnica, człowiek, kurwa.
No jest w chuj.
Jaka?
Że ty będziesz miał całe, a ja już puste. Że jest do połowy.
No, a teraz jak mam całe, to wylejesz.
Zobacz, nagraj to.
Takie rzeczy właśnie się dzieją
Jedna na miliard.
Serio, serio.
na Saskiej Kępie, to jest codzienność.
Codzienność.
Serio, widziałem dzisiaj takie 3.
Wczoraj ktoś na pterodaktylu przeleciał.
Dobra, weź to zmień na prawdziwe, bo ja jakiś syf.
Weź. Jeszcze raz.
Ten jaki truskulowiec.
No proste, proste, proste.
Stary, dziadek już technologia jest.
Dziadek to mega pałka.
A jemu jeszcze dżinsy się
No i co?
Przyspiesza się jakoś absurdalnie.
O i do przodu teraz się przychyl. Pewniej. Dziecko pewniej.
No ciężko jest przyspieszyć.
Stań na palcach, jakby. I co powiesz? Żeby tylko nie zobaczył, jak wylewam to gorzkie gówno.
Tak. Że tylko nie zobaczył, że wylewam to gorzkie gówno.
Ty, ale... Dobra.
No przechyl się do przodu, jakbyś na małysza.
O!
Narciarz.
Kurwa.
Raczkuję dopiero.
Aha.
Dobra. Teraz pora na mój challenge, jest gruby dosyć i nie wiem, czy dam radę, ale spróbuję. Trochę się dygam, masakra, serio, bo mi coś się może stać od tego. Uwaga!
Mamy tutaj klasyczną polską chałkę i jej przeciwnika chałwę. We własnej osobie.
Dawaj całą.
Boję się, serio.
Teraz damy werble.
Całą?
No, nie, boję się połączenia, serio, co się stanie.
No kurwa.
Szerzej.
Taki baton dla Amerykanów. Jezu. To to, co pisali na forum. Zjedz liście, będzie ci lepiej.
Jak przeżyje 8 sekund, to przeżyje resztę.
Boże.
Zrób mostek, nic ci nie będzie.
Hałowy ten challenge. Przeżyłem, kurwa. Przeżyłem. Nominuję teraz tak. Maćka z dupy nominuję. Igora Leśniewskiego, pseudonim Igor.
Ej, ale ewidentnie zrobiliśmy 4 metry.
Zaraz się zabiję na tym, serio.
No to jest tak ekstremalnie niestabilne. Ej, to jest tak, jakbyś wyrwał z hulajnogi kierownicę i mówił, że masz deskorolkę, serio.
To jeździ tak wolno?
A spróbuj jak najszybciej. Nie no, teraz to przegoniłbyś serio otyłego człowieka.
Z lodami.
Starego człowieka byś przegonił, spokojnie.
No i teraz Czarek wyjmie 40 tysięcy złotych i pewnie nam starczy.
Myślałem, że to naprawdę dobre.
Do kiedy nam starczy? Do jutra, Czarek?
Nie wiem, ale strasznie długo będziemy wyjmować. Szkoda, że tych 500 złotowych jeszcze nie wprowadzili.
Do jutra.
Daj kartę, jedną z 17. I po japońsku zacznę mówić zaraz. Dobra, daję radę.
To eliminuje problem chodzenia. Już w ogóle. Ja jeszcze teraz nie, ale jak już będziemy ważyć 300 kilo dzięki temu czemuś, to popisówka na koniec.